Witam moi drodzy. Dzisiaj chciałbym powiedzieć krótko coś na temat trybów jazdy w B M W pięć F dziesięć. Moja ma trzy litry, dwieście pięćdziesiąt osiem koni dokładnie. Eee, I tak, tryby jazdy zmieniamy tutaj, koło zmiany, koło dźwigni zmiany biegów. Mamy ogólnie cztery tryby jazdy. Komfort, Eco Pro, Sport i Sport Plus. Jeżeli odpalamy autko, tutaj koło literki P nic się nam nie świeci, bo to w standardzie po prostu odpala nam się w trybie komfort. Jeżeli chcemy jeździć ekonomicznie, przełączamy tutaj na tryb Eco Pro, na wyświetlaczu też nam się pokazuje. Można zrobić tak, że to się nie będzie nam pokazywać ten komunikat tutaj na wyświetlaczu, ale tutaj mamy informację, że jesteśmy w trybie Eco Pro. Do tego tutaj mamy przy włączniku głównym guzik ten tutaj. Możemy go włączyć lub wyłączyć. Teraz jest włączony, aktywny, to jest auto start stop, czyli jak się zatrzymujemy na światłach, to nam się autko gasi i po dodaniu gazu lub puszczeniu sprzęgła e, auto nam się odpala i jedziemy. Ja zazwyczaj po włączeniu wyłączam ten guzik, po odpaleniu autka wyłączam ten guzik. E, no bo ja mam na to swoją teorię, jak wielu innych moich znajomych. I przechodząc jeszcze do tych trybów, e, a propos Eco Pro, jest to bardzo oszczędny tryb. Jechałem do Chorwacji kilkukrotnie tym autem i potrafiłem zejść trzylitrowym samochodem, w dieslu oczywiście, do, nie uwierzycie, do średniego spalania sześć dwa. Ja wiem, niektórzy powiedzą i napiszą w komentarzach, że to nieprawda, ale to jest naprawdę możliwe. Słyszałem nawet opinię, że niektórzy zeszli do równych sześciu litrów, prawda? Także daję rękę, gwarancję, że jest to możliwe, naprawdę. Eee, druga sprawa, jak już powiedziałem, odpalamy autko w trybie komfort i w trybie komfort auto jest bardzo żwawe, delikatnie, bardzo, bardzo żwawie, bardzo żwawo reaguje na gaz. A mamy do tego jeszcze tryb Sport i Sport Plus. Przy sporcie to, uwierzcie mi, w mieście to jest naprawdę szok, co to auto potrafi. Eee, dodam tylko, że Sport i Sport Plus różni się od siebie tym, że w Sport Plus wyłączają nam się totalnie wszystkie systemy. Jeżeli przełączycie z trybu Sport na Sport Plus, To po prostu mamy informację, że różne systemy zostały aktywowane, deaktywowane i różne takie. Za chwilkę Wam pokażę, jak to wygląda w czasie jazdy, jak one pracują, te tryby. Zaczniemy sobie od komfortu. Przejdę na Eco Pro i następnie na Sport. Sport Plus nie będę Wam pokazywał, bo to po prostu jest to samo, tylko mówię, wyłączają się nam wszystkie systemy i mamy po prostu tak jakby starą B M K sprzed dwudziestu lat, przed żadnych, bez żadnych systemów. Fajną ciekawostką jest to, że te tryby jazdy w B M W pięć F dziesięć już są e, dostępne w każdym modelu, e, bez dopłaty, są po prostu w standardzie. Nieprawdą jest, z tego co wiem, jak większość ludzi mówi, że to jest za dopłatą. Nie, po prostu to jest wszystko w standardzie. Od któregoś roku tam weszło, bodajże dwa tysiące chyba dziesiątego, jak się nie mylę. Piszcie w komentarzach. Zaczęliśmy jazdę w trybie komfort. Jadę sobie, skrzynia sobie zmienia biegi, tak jak potrzeba. Po prostu ta skrzynia zachowuje się normalnie. Puszczam gaz, obroty są jakie są. Teraz przełączę na tryb Eco Pro. Oszczędna jazda. I teraz tak, dodaję gazu, widzicie to po ekonomizerze. Dodam tylko, że ten tryb ma taką fajną funkcję, dzięki której można zejść poniżej siedmiu litrów spokojnie, wręcz koło sześciu. Tryb drifto, tryb, przepraszam, żeglowania jest to coś takiego, że po prostu jadę szybciej, puszczam gaz, obroty nam schodzą poniżej tysiąca obrotów. Dzięki temu to auto jest tak ekonomiczne w dłuższej trasie. W mieście, w mieście, jeżeli mamy duże korki, też się fajnie na tym jeździ. Następnie mamy sport. Sporta mamy. I tu już są obroty dużo, dużo wyżej. No i wiadomo, te biegi są dłuższe i dłużej się utrzymują obroty. No i jazda staje się wtedy mniej ekonomiczna, wiadomo. Ale ja zazwyczaj jeżdżę w trybie komfort. Jestem zadowolony ze spalania w swoim autku. Wiadomo, jak trzeba czasami gdzieś przyspieszyć na autostradzie, to po prostu wrzucam w sport i sobie w ten sposób właśnie jeżdżę.
Jeżeli macie jakieś pytania do mnie, piszcie w komentarzach. Postaram się odpowiedzieć, zazwyczaj odpowiadam na wszystkie. I jeżeli <laughs> zrobiłem jakieś błędy, poprawcie mnie, nie obrażę się, a wręcz nawet lepiej, poprawię się na przyszłość. Jeżeli mielibyście jakieś pytania, piszcie, odzywajcie się. Subskrybujcie mój kanał, bo jestem dopiero początkującym. Chciałbym się rozwinąć. Za każdego suba bardzo dziękuję i dajcie łapkę w górę. Dzięki, cześć, pozdrawiam.